Przed nami walka numer trzy. W formule low kick w kategorii wagowej do osiemdziesięciu jeden kilogramów. W narożniku czerwonym reprezentujący Wasilewski Team Gdańsk. Panie i panowie, Marcin Wojewoda!
Już widzimy, Rafał, że trener bardzo utytułowany. E, mówiąc szczerze, jest to Wasyl, który e, no nie boi się niczego. Jego zawodnicy, jak i on sam, są twardymi wojownikami.
Jego rywalem w narożniku niebieskim będzie reprezentant klubu Kickboxing Bartoszyce i Olimpia Lidzbark Warmiński. Panie i panowie, Kamil Paszkowski!
Czyli mamy gospodarza.
E, tak, ja myślę, że teraz e, kibice już dają teraz dominację e, tej walce. No to się wszystko tutaj, no walka myślę, że nie będzie wcale łatwa.
Ale nazwisko Marcina zacne, prawda?
E, tak, <laughs> Marcin Wojewoda, e, tak, myślę, że zobaczymy. Ja myślę, że Kamil Paszkowski, e, z tego co widziałem teraz na stroju, wywodzi się, widziałem, że z Muay Thai. E, wiadomo, że to jest inna formuła. Zobaczymy, na ile pozwoli sobie tutaj dzisiaj na tym ringu. E,
Czyli myślisz, że możemy być świadkami klinczu?
no, ciekawy jestem. E, klinczowanie w ich wydaniu jest to troszkę na innym poziomie, innych możliwościach.
W narożniku czerwonym Marcin Wojewoda! W narożniku niebieskim Kamil Paszkowski! Przed nami walka w formule low kick w kategorii wagowej do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Trzy rundy po dwie minuty każda. Zapraszam na rundę pierwszą.
No tak jak patrząc teraz na e, kamera nam pokazała przed chwileczką, że Marcin Wojewoda jest bardzo skupiony. Uśmiechu nie widać. Widzę, że Kamil jest nieco wyluzowany, może dlatego, że się bardzo dobrze czuje, albo jest czegoś pewny, ale nie teraz nie, nie, nie fakty będą się świadczyły o tym, co się będzie działo. Myślę, że walka może się podobać.
No i zaczynamy. Pierwsza runda, pierwsze starcie. Zaczęte od zakrocznego low kicka, poprawione middle kickiem.
No tak, no widać, że Kamil jest tutaj na razie osobą, że tak powiem, dominującą, ale jest u siebie. Ja myślę, że ma tutaj swoich wiernych kibiców i nie tylko i kolegów z klubu. No myślę, że na swoim terenie będzie chciał udowodnić wiele. O, jak widzieliśmy, a tak.
O, piękny high kick. I nie wiem, czy tam nie powinno być już, aczkolwiek może było to lekkie poślizgnięcie też.
Ale myślę, ja myślę, że już Kamil zobaczył, że może to zakończyć.
Mocny prawy.
Jeżeli już raz zobaczył dziurę i to weszło mo- bardzo mocno w głowę, ale zobacz, że wcale Marcin nie odpuszcza.
Tak.
Tak jak już widzimy, jest to minus osiemdziesiąt jeden.
A. Piękne wycięcie tutaj doświadczyliśmy w wykonaniu Kamila. Jest bardzo fizyczny Kamil, jak tutaj można zauważyć.
Tak jak już widzisz, w ringu też doświadczony trener Tomasz Ciepłuch. Ja myślę, że bardzo, bardzo skrupulatnie obserwuje każdy ruch każdego tutaj zawodnika. Mm, no ale tutaj można prawie wszystko, także no czekamy. Myślę, że są to dobrzy wojownicy. E, zobacz, przyglądają się, czy jest gdzieś dziura. E, raz Kamil zobaczył, że była dziura między rękawicami, teraz tej dziury nie ma. Już Marcin ją zasłonił. Było niebezpiecznie. Mógłbym powiedzieć, że gdyby wtedy mocno do przodu poszedł, to tą walkę można byłoby zakończyć.
Tak. Ale typowe jest to klasyczne K jeden, gdzie zawodnicy przyjmują walkę na siebie.
Tak, tak. Myślę, że tutaj patrząc na Marcina Wojewodę, to jest takim, widzę, że statecznym zawodnikiem, silnym zawodnikiem, ale wydaje mi się, że teraz te strzały, które teraz właśnie otrzymał,
I Marcin był w lekkiej opresji.
Koniec rundy pierwszej.
no myślę, że tak go troszkę zachwiało. Nie wiem, jak to będzie widać dalsze, ale myślę, że Kamil troszkę go naruszył, prawda?
Dla mnie nie ulega wątpliwości pierwsza runda zdecydowanie dla Kamila.
E, tak, tak, tak. Ja myślę, że ta, te pierwsze dwadzieścia trzydzieści sekund, gdzie już trafił między rękawice, e, no i przypadkowy upadek, myślę, że naprawdę nie potknięcie, ale gdyby nie było tego potknięcia, gdyby ruszył do przodu, to mogło, mógłby być koniec. E, teraz zobaczmy, e, co będzie dalej. Końcówka była też dla Kamila. E, ja wiem, że Marcin jest mocnym e, przeciwnikiem i tak sobie nie odpuści, tylko że no już w minus osiemdziesiąt jeden to każde trafienie celne no powoduje e, nieco zachwianie, gdzieś oszołomienie w głowie, także to może się różnie to przydarzyć.
Zwłaszcza że Kamil ma czym uderzyć.
Tak, tak, tak. Widać, że na razie na nim nie zrobiło wrażenia nic, co do niego Marcin e, co mu zaprezentował, ale zobaczymy, co będzie w drugiej rundzie.
No i przed nami drugie starcie.
I dalej, e, zobacz Rafał, wszystkie są bardzo proste techniki. Tu nie ma żadnych kombinacji. Tutaj jest naprawdę skutecznie. E, widzę dziurę, uderzam. E, takimi podstawowymi, tak jak my nauczamy, prawda?
No tak jak wspomniałem, klasyczne K jeden. Panowie walkę przyjmują na siebie, nie ma jak... O, popatrz, i ponownie, ponowna próba wycięcia.
Tak, ale e, tak jak widzimy, że to wycięcie też boli, bo tak widzisz, ta noga gdzieś tam była pociągnięta, coś naruszone już zostało, prawda?
Oczywiście.
I zobacz, Kamil cały czas, zobacz, e, sobie tego, tego przeciwnika sobie ustawia, ustawia sobie tego przeciwnika.
Pokusiłbyś się o zakład, czy walka przetrwa na pełnym dystansie?
Nie, ja jestem, e, <laughs> ja jestem przekonany, że e, ja myślę, że jeżeli nie końcówka tej rundy, to początek trzeciej rundy. Zobacz, e, Kamil widzę, że już e, w pierwszej rundzie zajął się tutaj tułowiem górą, e, widać, już widać w tej rundzie zajął się e, tym takim mocnym low kickiem i to widać.
Mm. Mm. Ja myślę, wątróbki troszeczkę brakuje.
Ale myślę, że myślę, że za chwilę poczeka.
To jest kwestia czasu, nie?
Tak, że zobacz, unosi bardzo wysoko łokcie, chroniąc głowę Marcin. Ja myślę, że Kamil to widzi. Zobacz, ta lewa noga na razie niby taki high kick, niby on idzie na górę, ale on za chwilę będzie na dole.
Mm, teraz była próba właśnie.
Jest próba. No myślę, że te, te ręce nieco opuszczane. No widzę, że tutaj e, Tomasz Ciepło jako sędzia. Myślę, że tutaj na razie uspokoję troszkę Kamila e, w kwestii, że jeżeli już uderzenia niskie, to muszą być na, e, gdzieś to w okolicach stopy lub wyżej nad kolanem.
Ale to oczywiście nie skutkuje żadnym odejmowaniem punktów jeszcze.
No myślę, że tutaj Kamil prezentuje różnorodność. Zobacz, wystawia sobie lewą, prawą, cały czas sobie, zobacz, prawa, prawa, ale lewa kończy. E, Nawet jak te pojedyncze. O, myślę, że jest wątroba. Myślę, że jest wątroba.
To, o czym mówiliśmy.
Tak, myślę, że wyczekał dobry moment.
To, o czym mówiliśmy, że to jest kwestia czasu. No mnie, powiem ci szczerze, że bardzo podoba się Kamil, jego styl walki.
Tak. No co jest ważne, no walczy o siebie, walczy dla swoich. Ja myślę, że chce się zaprezentować.
Koniec rundy drugiej, szanowni państwo, komunikat organizacyjny. Kierowcy samochodów Audi A jeden o numerach rejestracyjnych N B A cztery trzy F dwa oraz Mercedes Vito N O siedem trzy dziewięć jeden V.
Dobra, nie będziemy słuchać, o jakich tam parametrach mówi się bardzo głośno.
Prosimy o przestawienie pojazdów, gdyż blokują wyjazd.
Tu się skupmy. Ja myślę, że Kamil ma świadomość tego, że w tej kategorii pewien błąd opuszczenia rąk, cokolwiek, może, może być spowodować jakąś kontuzję, która wygrywając może się przegrać, bo lekarz cię nie dopuści do dalszej walki, więc jest bardzo skupiony. Zobacz, odchodzi w momencie, gdy widzisz, że próbuje coś Marcin zrobić, a jest silny, widać Marcin. Tylko Marcin bardziej stateczny, stoi w miejscu, a Kamil się rusza. I to chyba da, daje mu tą taką przewagę.
Zdecydowanie.
E, aczkolwiek nie sądzę, żeby przepuścił tą szansę e, Kamil i dał sobie wyrwać zwycięstwo. Wydaje mi się, że jego doświadczenie i dzisiejsza przynajmniej, jak widać, dyspozycja e, wskazuje na to, że to raczej on będzie zwycięzcą. Ale oczywiście nigdy nie mów nigdy.
Dosłownie, są to trzy rundy, trudne rundy. E, to myślę, że zawodnik ma świadomość, że musi e, coś robić, ale też nie może stanąć na, na laurach, bo e, tutaj może być jedna akcja i może być już pozamiatane, prawda?
Teraz zwróciliśmy uwagę, że wymiana front kickami akurat była, tak jak w poprzednich rundach głównie low kick dominował.
Aha. Tak, tak, tutaj widzę, że e, sędzia skutecznie obserwuje, że...
I ponownie ta wątroba.
Tak, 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 ale myślę, zobacz, Marcin tak jakby się lekko, lekko uruchomił, e, ale Kamil, zobacz, jest odległość, jest odległość, gdy nie...
Tak.
O! Zobacz, jaki bardzo mocny podbródkowy. Te frontkiki są już takie dość niskie, nie wiem, czy zauważyłeś. Eee, ale okej, no dają sobie panowie radę.
Takie, powiedziałbym, w stylu Kyokushin.
E, <laughs> tak, tak. Ale zobacz, Kamil wyczekuje, wyczekuje. Wie, że już czuć to, że może być tym, tym, tym tutaj liderem i może to on wziąć puchar za, za, za zwycięską walkę. Ale tak jak powiedziałeś, czekajmy do końca. No Marcin Wojewoda jest dobrze zastawiony. Zobacz, wydawało mi się na początku, że robiły wrażenia te uderzenia Kamila. Teraz chyba już mniej, bo Marcin chyba czeka na taki może złoty strzał.
Tylko wiesz co, Kamil y, cały czas ponawia ten lewy high kick, gdzie tam praktycznie na gardę to wchodzi.
Zobacz.
A gdyby ten lewy high kick zamienił na lewy wewnętrzny low kick, rozszerzył troszeczkę, a on teraz niefortunne, chociaż nie, prawidłowe uderzenie.
Tak, teraz, teraz myślę, że...
Teraz było prawidłowe.
Tak, tak, tak. Troszkę myślę, że przydusiło e, tutaj Marcina. E, myślę, że trafił dobrze. Myślę, że to może nie było aż takie wątroba taka peł-, w pełni trafiona, ale na pewno naruszona.
Ciało już purpurowe.
Koniec rundy trzeciej, ostatniej.
No myślę, Rafał, że tutaj... E, myślę, że nie.
Niespodzianki nie powinno być.
Myślę, że to była naprawdę bardzo dobra walka. Ja myślę, że przeciwnicy byli dobrze, dobrze dobrani. E, myślę, że tutaj nie znam Marcina, jaki on jest rocznik, ale myślę, że jest starszym zawodnikiem, ale pokazał, że do końca może wytrzymać, tak?
Szanowni Państwo, zanim poznamy werdykt, tradycyjnie zapraszam do ringu osobę wręczającą nagrodę, to przedstawiciel firmy Mobi Ubezpieczenia, pan Patryk Watemborski. Zapraszam serdecznie, a Państwa proszę raz jeszcze o gromkie brawa dla obydwu zawodników.
No, myślę, że Kamil Paszkowski może być z siebie dumny i zadowolony. Kontrolował walkę do końca, gdy tam miał być może chwilę taką lekkiej słabości, że tam gdzieś tam e, potrzeba więcej tlenu, to widzisz, odchodził sobie do tyłu, odchodził, ale kontrolując, żeby ca- da, cały czas być osobą, która dominuje i to on tutaj ustawia tą grę.
Panie i panowie, W trzeciej walce karty głównej w formule low kick w, w kategorii wagowej do osiemdziesięciu jeden kilogramów. Niejednogłośną decyzją sędziów zwyciężył Kamil Paszkowski!
Aczkolwiek polemizowałbym tutaj do werdyktu.
Jego rywalem był Marcin Wojewoda.
Eee, dlaczego dwa jeden? Nie wiem, jak tam jeden z panów sędziów widział to.
Właśnie wiesz, ja myślę, że każdy sędzia ma inny kąt widzenia, siedzi z innej strony ringu. Ja myślę, że tutaj jest to, to, to czymś spowodowane. Może coś, co widział z lewej strony, ten nie widział z prawej. E, biorę to pod uwagę, bo walka no, nie była zbyt y, łatwa do sędziowania. Było